Dziewczyny, dzisiaj w nocy dostałam wiadomość na WhatsAppie. Ja też, ja też. I wiecie, co tam było napisane? Karina, zatkaj uszy. Dziewczyny, nie słucham was, a w moim sklepie jest nowa kolekcja. Przyjdźcie. Przyjdziemy. Napisane było tak: krowo, będziesz miała problemy. A do mnie napisali ty kozo. A do mnie napisali owca, już nie będziesz w drużynie króliczków. Wszystko jasne. A macie pomysł, kto to? Mary i Nat. Dziewczyny, do dzwonka została minutka. Wynoście się z naszej klasy. Gigi, dziewczyny ci przeszkadzają? Gigi, zaraz zadzwoni dzwonek i wyjdziemy. Dziewczyny, wszystko fajnie, ale co my z tym zrobimy? Zaczynają się na nas mścić. Tak, wysyłanie do nas SMS-ów po nocach to za wiele. Musimy porozmawiać jak dorośli. Nie, Aleksa, mamy zasadę. Nie mieszamy się w żadne bójki. Bójki są straszne. Dziewczyny króliczki, ostrzegam, że jutro zastąpicie mnie i Lailę na funduszu porzuconych zwierząt. Okej, Jana, jesteśmy gotowe się w to zaangażować. Na przerwie musimy omówić kwestię Mary i Nat.
O, kochanie, do mnie przyszłaś?
Smile, zabierz te ręce, nie przyszłam do ciebie.
Jak to nie? Pewnie przyszłaś na moją lekcję.
Nie, moja przyjaciółka Kitty uczy się w tej klasie.
Nie wstydź się, wiem, że przyszłaś do mnie.
Smile, przestań. Dobra, Aleksa, chodźmy. Kitty, do zobaczenia na przerwie.
Ale cię Diana odrzuciła.
Browasty, to nie jest śmieszne. Smajlik nadal kocha Dianę.
Nie kocham jej, po prostu się drażnię.
Tak, Smile, sam na sam z Romeo mówisz co innego, a przed nami boisz się przyznać do uczuć.
Podsłuchujesz nasze rozmowy?
Takie są króliczki, podsłuchują, co Kitty?
Nie krzyczcie! Po króliczkach Laila i ja zostaniemy zastąpione przez koszykarzy.
Jak zastąpione?
Jak to gdzie? W funduszu porzuconych.
O, nauczyciela jeszcze nie ma.
Tylko tu nie siadaj, przed chwilą ktoś siedział na twoim biurku swoim tyłkiem.
Kto?
Diana.
Och, Diana, nie siądę przy tym biurku, dopóki go nie pościera. Daj spokój, Blondie, zawsze siadasz na moim biurku, a nie zmuszam cię do wycierania go. To ja, a to Diana. Blondie, nie popisuj się, po co ci to?
Zawołać Dianę, żeby wróciła z chusteczkami?
A niech to, jesteście tacy... Blondie, proszę, jak to dla ciebie takie ważne. Siadaj, wasza wysokość. Dziękuję. Dobra, uspokójcie się, inaczej wszyscy będziemy się kłócić. Albo pójdę do dyrektora, a nasz dyrektor jest bardzo surowy. Julia, wszyscy są spokojni, a ty, Smile, Diana nigdy do ciebie nie wróci, bo jesteś palantem.
Zły facet powraca.
Dziewczyny, jutro zastąpicie mnie i Janę. Dobra, Laila, wiemy, Jana już wszystko nam powiedziała. To zapiszcie się, żebym miała pewność. Nie ma sprawy. A jak przebiega zbiórka funduszy? Wszystko okej? No pewnie, może w przyszłym roku zaczniemy budować schronisko. To takie fajne. Laila i Jana, chociaż jesteście szczurami, robicie dobry uczynek. Jany tu nie ma. Tak wiemy, jesteśmy sprytne. Dobra dziewczyny, jesteście wolne. Ech, Laila jak zawsze w swoim świecie. Dziewczyny, jesteście futbolistkami. Gdzie wasze nakolanniki, kaski? Są niewygodne. Nigdy nie widziałam, żebyście ćwiczyły. Jesteście futbolistkami? Tak, jesteśmy. Dzień dobry, trenerko Ebi. Dziewczyny, dokąd idziecie? Do kawiarni. Macie lekcję. Nie, trenerko Ebi, nie mamy teraz lekcji. Nauczyciel Mike poszedł sobie zmierzyć temperaturę. Dobra, rozumiem, wchodźcie. Udowodnimy, że jesteśmy futbolistkami. Jutro przyniesiemy nasze medale i nagrody. Mamy tego sporo. Dziewczyny, potrzebuję kontaktu do waszego trenera, żeby mi powiedział, że jesteście futbolistkami. Trenerko Ebi, czemu nam przeszkadzasz? Idź trenować króliczki. Jesteśmy futbolistkami. Niedługo się dowiem, jakimi futbolistkami jesteście. Naprawdę w to nie wierzę.
Ani jednej piłki do futbolu, tylko do koszykówki. Zaraz się dowiemy, kto robi sobie żarty. To na pewno koszykarze. Nie, chłopaki, tak nie będzie. Obiecywali nam pizzę z brokułami, a nie smakuje w ogóle.
Będziemy zamawiać w pizzerii.
Tak, a ktoś ma w ogóle numer do pizzerii?
W domu była wizytówka.
Nie przejmujcie się, pójdę do Ice'a i mu wyjaśnię, jak zrobić pizzę. Słuchajcie, to wszystkie moje piłki są dla mnie jak dzieci, widzicie? To jest zużyta, moja pierwsza piłka.
Kev, jesteś takim profesjonalnym futbolistą. Tą piłkę trzeba powiesić w domu, w ramce.
No, odwisimy nad moim łóżkiem.
Nie kumam, co tam robią wszystkie moje piłki.
Hej Dima, gdzie ty niby widziałeś swoje piłki? Te wszystkie są przecież moje. To moja pierwsza jest z Barcelony, ta z Miami, a tą dostałem od Zipa.
Kev, czego on od ciebie chce?
Nie mąć mi w głowie, na mojej zrobiłem kropkę markerem. Pokaż, to powiem ci, która jest moja. Wynoś się stąd, zdrajco. Coś ty powiedział, koziogłosy? Co, ja mam głos kozy? No przecież nie, a słyszałeś, jak mówisz? Jak jakaś mała kózka.
Jesteś sama nas wielu, nie popisuj się.
Chciałeś coś?
Nie najeżdżaj na naszego brata. Potrzebuję piłki. Kev?
Kev, daj mu jedną piłkę.
Nie, moje piłki to moje dzieci, odejdź Dima.
W porządku, zombiaki, pożałujecie. Przyprowadzę dyrektorkę, ona wam pokaże.
Tylko ja mam o nim złe zdanie?
Nie tylko, ja też mu kiedyś napomknąłem, był kiedyś moim przyjacielem.
Dobra, chłopaki, przypomniałam sobie numer do pizzerii. Zamawiamy?
No jasne.
No jasne.
Dużo brokułów.
I do tego pączki z groszkiem.
Dziś się najemy.
Mhm, tylko musimy pożyczyć telefon. Nikogo nie ma.
Zaraz zacznie się lekcja, a króliczki zobaczą swoje prawdziwe twarze. Tak. Smajlik tak się popisuje. Znowu jest tym bad boyem, złym chłopakiem. Serio? Jak tylko wyszłam, od razu zaczął o tym mówić? Tak, serio. Smajlik to smajlik. A widziałyście dziś maskotkę? O, chyba Alexa zakochała się w naszej maskotce. Nie zakochałam się, po prostu go lubię. Tak, tak, tak. Tak jak on. Dziewczyny, przestańcie mówić o chłopakach. Pamiętacie? Jutro wznawiamy treningi. Tak, trenerko Ebi, pamiętamy. A co jeszcze powiedział Smile? Diana, nie znasz Smile'a? Nic mądrego. Rozumiem. Jak to się dzieje, że w menu nie ma hot dogów? Przecież tam były.
Menu się zmieniło, są hot dogi, ale wegańskie.
A kto zmienił menu? Kto tak bardzo kocha zwierzęta?
Diana.
Dobry wybór. Popieram. Zjem pierożki. A niech to, a tak chciałam burgera, a co z krowami?
Krowy są szczęśliwe, przeczytaj.
Dobra, to 3 wegańskie sałatki.
Rozchmurzcie się, wegańskie jedzenie też może być pyszne. Zobaczycie, będzie palce lizać.
Dziewczyny, nie jestem gotowa, żeby jeść trawę. Nie słyszałaś, jest wszystko, hot dogi też, tylko bez mięsa. Mary, jesteśmy takimi artystkami. Zobacz, jak nam wyszło. Tak, są tak samo straszne na tablicy, jak w prawdziwym życiu. Dobra, chodź, Mary, póki nikt nas nie zauważył. <laughs>
Dobra, pizza, jedno ciasto i 3 wegańskie sałatki.
Dobrze, i 3 latte dla króliczków.
Ja sam zaniosę.
Czemu jestem tu?
Sam to zrobię.
Dobra, a sałatki dla kogo? A pierożki?
Dla żab. Też. Dziewczyny, chcę was pocieszyć. 3 latte na koszt Timura. Smacznego.
O, Timur, dziękuję, to takie słodkie. Dziewczyny, zobaczcie. Timur opiekuje się Dianą i jej przyjaciółkami.
W czym problem? Coś ci nie smakuje, Kitty?
Zaczyna się. Dziewczyny, nie kłóćmy się. Pijemy latę i idziemy na lekcję. Mamy teraz geografię.
Hej dziewczyny, nie chcę wam psuć humoru, ale ktoś postanowił wam dokuczyć w klasie.
Już zepsułeś nam nastrój. Maskotko, co jest w klasie?
To na pewno Smile. Najpierw chciałem to wytrzeć, ale pomyślałem, że lepiej jak to zobaczycie najpierw. Rysowali was tam i nieładnie podpisali.
Dziewczyny, nie sądzicie, że to dziwne? Wiadomość na WhatsApp, rysunki na tablicy. Chodźmy zobaczyć.
Dziewczyny, a latę?
Timur, zabierz je ze sobą.
Dobra.
Dzień dobry, a czemu połowa uczniów jest nieobecna?
Nauczycielu Mike, po prostu wszyscy jedzą wegańskie jedzenie w kawiarni.
O, ja dzisiaj próbowałem, jest mega pysznie. Tak, proszę pana, podoba mi się wegańska kiełbasa. Panie Mike, musimy porozmawiać o zombie. Oni kradną moje piłki.
Nowe menu jest pyszne, a ktoś musi wytrzeć tablicę.
Co?
Dokładnie o tym mówiłem.
Dzień dobry, nauczycielu Mike! O, wow! Kto to narysował? Diana, portret w centrum wygląda bardzo podobnie do ciebie, zwłaszcza usta. Ha, ha, ha! Bardzo śmieszne, Laila. Nie zazdrość mi takich ust. Diana, zastanówmy się, kto to zrobił.
Szkoła jest dla nastolatków, a to jest przedszkole. Kto to zrobił?
Zgadzam się, nauczycielu Mike, to jak w przedszkolu. Kto to narysował? Przyznawajcie się.
Napijecie się latę?
Nie teraz. Co się mamy przyznać? Jak przyszliśmy, to portrety tu już były.
Tak, to prawda, dziewczyny, jak przyszliśmy, to były.
Kitty, czemu robisz zdjęcie? Na pamiątkę. Nieśmieszne.
Diana, wytrzyj to i usiądź.
Ja chyba wiem, kto to zrobił. Nat i Mary.
Dziewczyny, jestem tu stacką, weźcie sobie szklanki. Chodźmy na trening.
Dobra dziewczyny, usiądźcie. Kitty, a ty czego zapomniałaś?
Już wychodzę, panie Mike. Diana, znajdziemy Nat i Mary na przerwie. Znajdziemy je, Kitty. Laila, a ty ani słowa o moich ustach. Oj, czy to twój czuły punkt? Och, Laila.
Słuchajcie, jesteście w 11 klasie, na ostatnim roku. Zachowujcie się jak dorośli.
Nauczycielu Mike, wszyscy tutaj zachowują się jak dorośli, z wyjątkiem niektórych uczniów. Z wyjątkiem Nat i Mary. Rozpadła się wasza drużyna, tak? Wiedziałam o tym. Laila, proszę, nie mieszaj się do naszego zespołu.
Nie rozmawiajmy już o konfliktach. Dzisiaj się kłócicie, jutro pogodzicie. Zapiszcie temat lekcji.
Czemu mi przeszkadzasz?
Nie przeszkadzam, po prostu chciałbym wiedzieć, czy mogę tu usiąść.
Możesz. Dziewczyny, widziałyście, jak narysowano usta Diany? Jak w prawdziwym życiu. Kto to zrobił? Nie wiem, ale mówią, że Nat i Mary. Tak, bardzo się pokłóciły.
Jadłeś już gigańską kiełbasę? Ciągle tylko jedzenie i jedzenie, a ja mam problem, ktoś mi kradnie piłki. A czemu to od razu tak na mnie krzyczysz? Stare gigańskie i wegańskie to nie jest to samo.
Browasty, teraz wygram.
To próbuj, kochanie.
Wynoście się stąd. Przyszły normalne dziewczyny. Oj, nie popisujcie się. Też jesteście przegrywami. Od cheerleaderek króliczków po przegrywy. Ale mnie denerwują. Posłuchajcie, gdzie wy widzicie tu przegrywów? Przegrywy to wy, a my jesteśmy złymi dziewczynami. Rozumiecie?
Oho, jest coś nowego, niegrzeczne dziewczyny.
Dziewczyny, zdecydujcie, kim tak naprawdę jesteście. Tak, nie ogarniam, co się wydarzyło między króliczkami. Karina, jakie to ma znaczenie? Najważniejsze, żeby się nie popisywać. Tak, zgadzam się. Nat, musimy się stąd szybko wydostać, zanim króliczki nas zobaczą. Tak, Mary, szybko stąd wychodzimy. Niech te króliczki się martwią. Kto namalował te portrety? Tak. <laughs> To co, przegrywy? Papa, nudźcie się dalej. Macie takie nudne życie. Jak ktoś ma nudne życie, to wy robicie złe rzeczy. Tak, niegrzeczne dziewczyny. Przegrywy, a wy co, uwierzyliście w siebie? Mary i Nat, podobno zerwałyście te plakaty w toalecie, które powiesiłam. Czy to prawda?
Nie, nie zrywałyśmy plakatów, byłyśmy zajęte czymś innym. Rysowałyśmy najstraszniejszą osobę w tej szkole. <laughs> Kogo rysowałyście? Blondie, nie denerwuj się, to są niegrzeczne dziewczyny. Nie powinnaś z nimi zadzierać.
Tak, to niegrzeczne dziewczyny, lepiej siedzieć cicho.
Dowiem się, kto zerwał plakaty i źle to się dla niego skończy. To chyba Patryk. Karina, wydałaś mojego chłopaka. Oj, przepraszam, Gigi, to był przypadek. Co? Patryk?
Smajlik, nie powinieneś się popisywać przed Dianą w klasie.
I co?
Najpierw chcesz ją przytulać, a potem gadasz o niej z Kitty. Wszystko powie Dianie.
No i niech jej powie, niech Diana wie, że już nie cierpię z jej powodu.
Kogo próbujesz oszukać, siebie?
Dianę.
Wydaje mi się, że to trochę głupie.
Dobra, spróbuję coś innego. O, zobacz, Romeo, to te fajne nastolatki z naszej szkoły.
Wiemy, że jesteśmy fajni.
Kev, nie kłóć się z nimi.
O, Smile, myślisz, że jesteś tutaj najfajniejszy? Za niedługo będzie tu Zip i cię załatwi.
Co?
Ale jak to Zip? No nie, nie, tylko nie on.
Co, boisz się? Mój brat jest najfajniejszy, najlepszy w naszej paczce i będzie najfajniejszy w tej szkole.
Pozwólcie mi to załatwić. Jak jeszcze raz was tutaj zobaczę, to się z wami przywitam.
To co?
Tak, tak, jesteście bardzo fajni. Żarcik. Chodźmy, Romeo.
Zak, jesteś jeszcze mały, nie mieszaj się w to.
Że co, planuję uprawiać sport? Nie rozumiem, czemu dziewczyny lubią takie strachy na wróble.
To normalni faceci.
Kev, jesteś najlepszy.
Wiem, Zalina.
Chłopaki, musimy ustawić tą szkołę.
Ale jak?
Trzeba się zastanowić.
Pomyślimy, pomyślimy. Dobra, chodźmy, ostatnia lekcja i do domu.
Dziewczyny, mam nadzieję, że Nat i Mary są jeszcze w szkole. Chyba nie uciekły. Są tu! Nat, hej, chodź tutaj! Nat, zauważyły nas! Biegnij szybko! Dziewczyny, stójcie! Nie rozumiem. Nat, Mary, bawimy się w berka? No, nie wiemy, czemu za nami biegacie. Nie zamierzamy wracać do waszej drużyny króliczków. Dziewczyny, musimy z wami porozmawiać. Chodźcie do garderoby, proszę. Słuchamy was uważnie. Tylko szybko, nie mamy czasu na słuchanie waszej gadaniny. Po pierwsze, dziewczyny, wiadomości do nas, czy to wasza sprawka? Tylko nie mówcie, że nie. Dostałyśmy 3 wiadomości i wszystkie takie same. Dziewczyny, a może to wasi byli chłopcy, zmieniacie ich jak rękawiczki. My w nocy śpimy i nie piszemy do was. Okej, a 3 portrety w klasie? Czy to też nasi ex? A czemu my?
Czemu sądzicie, że my to zrobiłyśmy? Mamy inne sprawy i nowych chłopaków. Tak, spotykamy się z nimi i rozmawiamy na każdej przerwie. Dziewczyny, gdybyśmy was nie znały i to od kilku lat, to może byśmy wam uwierzyły. To wy narysowałyście nasze portrety i pisałyście niefajne słowa. Okej, koniec tej rozmowy. Możecie mówić, że to my, ale my nie jesteśmy w przedszkolu. Dobra, nadchodźmy, nie mamy o czym z nimi rozmawiać. Dziewczyny, jak wyłączycie telefony na noc, to nie będziecie dostawać takich wiadomości. A niech to, dziewczyny, to naprawdę nie wygląda, jakby to były one. Może to nie one. A kto? Nie mamy wrogów. A ja uważam, że to one. Dziewczyny, już wiem. Zapytajmy naszych widzów. Kochani, sądzicie, że to one namalowały nasze portrety? A może nie? Napiszcie w komentarzach. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa! Chodźcie, dziewczyny.